Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie na nagraniu. Z tej strony Naturalny Doskonale, czyli fanpage prowadzony przeze mnie, czyli przez Roberta Czaplejewicza. Wiesz, dlaczego kołnierzyk nie stoi? Bo pada. Akurat kiedy jest to nagranie, deszczyk sobie ładnie siąpi. Słuchaj, jako osoba zajmująca się terapiami naturalnymi, w ogóle naturalną terapią, jak wolisz, czy fitoterapią, czy rzeczami, które są naprawdę organiczne, bio i eko, muszę Ci powiedzieć, że natrafiłem na jeden bardzo ciekawy temat. I dlatego rozpoczynam taki cykl. Cykl będzie się nazywał Olejki. To nagranie jest wstępem, a później będą kolejne części, na których będę przedstawiał na nagraniach wideo, jakie są olejki i do czego one służą, do czego może się zastosować, czy one w ogóle są potrzebne. Zaczynam tak. Olejki to jest to, co może dać nam roślina najlepszego. No bo olejki są z rośliny, to żebyś wiedział, wiedziała. I teraz bardzo ważne jest, żeby ten olejek był naturalny. Przypomnij sobie, jak pachnie na przykład truskawka. Lubisz truskawki zimą? O, ja nie bardzo. A wiesz dlaczego? Dlatego, że truskawki są pryskane takim preparatem, który powoduje, że czujesz, że to truskawka. Oryginalna, naturalna truskawka nie będzie niczym psikana, bo sama w sobie zawiera esencję i sama tak pachnie, że jak wejdziesz do pokoju, to czujesz je. I to samo dotyczy olejków. Olejków jest wiele rodzajów i wiele firm produkuje te olejki. Ale jest to bardzo ważna rzecz. Najważniejsze, żeby te olejki po pierwsze były z dobrych roślin, czyli uprawianych najlepiej ekologicznie, i żeby były na etapie przetwórstwa, uważaj, nieprzetwarzane. Bo to są naturalne olejki, takie, które wydziela roślina. I tutaj będę przedstawiał, natomiast jeszcze Ci powiem, że bardzo ważne jest, że jeżeli olejek jest w czymś opakowany, albo olejek musi być umieszczony w jakiejś substancji otaczającej, tak? Tak zwane środowisko tworzącej, to ona też musi być naturalna. Niestety, zubolewam, jest wiele podróbek, które nie tylko nazwą mówią, że to są te właśnie olejki, ale jeszcze opakowanie. Co więcej, opakowanie opakowania. Mało tego, w reklamie użyte są te same wyrazy, które nie powinny być nigdy użyte. Dlatego słuchaj, jako naturalny doskonale, przypominam, jako właściciel fanpage'a Robert Czaplejewicz, teraz będę nagrywał takie krótkie filmiki, na których Ci pokażę olejki, które znam, które stosują i które ludzie, na przykład nie wszystkie stosuję, mówią mi, jakie mają właściwości i jest to sprawdzone w praktyce.
Zapraszam Cię zatem bardzo serdecznie do cyklu nagrań. Pierwsze dostaniesz link już poniżej i kolejne będą umieszczane systematycznie. I chciałbym Ci życzyć, żebyś na swojej drodze spotkał takie olejki, taką firmę, która dba o swoich klientów i która im olejki prezentuje, sprzedaje oryginalne. Bo tylko takie mają znaczenie, tylko takie mają znaczenie terapeutyczne, tylko takie naprawdę pachną przyrodą, prawdziwą przyrodą, tak jak ja tutaj jestem. Pachnie tu drzewo, pachnie tu trawa, pachnie tu jakiś krzaczek. Wszystko pachnie, ono ma swój zapach. Nie ma nic tu sztucznego, dlatego właśnie to nagranie jest tak realizowane. I deszcz, który na mnie pada, też mnie moczy. Ja nie jestem jakoś sztucznie osuszany albo sztucznie moczony. Słuchaj, jeszcze raz zapraszam Cię gorąco serdecznie do tego, żebyś obejrzał kolejny film, w którym będę przedstawiał kolejne olejki z krótkim opisem lub dłuższym. Wszystko będzie zależało od tego, jakie będą to olejki. Także do usłyszenia i do zobaczenia. Z tej strony mówił Naturalne Doskonale. Hej!